Trzy przerażające stworzenia z biblijnego folkloru. Numer trzy. Behemoth. Ogromny lądowy potwór opisany w księdze Hioba, symbolizujący nieokiełznaną siłę chaosu i podkreślający kruchość człowieka wobec potęgi natury. Według przekazów bestia ta jest tak ogromna, że każdego dnia żywi się pożywieniem pochodzącym z tysięcy gór. Część współczesnych badaczy sugeruje, że biblijny opis Behemota mógł być inspirowany rzeczywistymi zwierzętami, takimi jak hipopotam czy słoń. Inni dopatrują się w tej postaci echa dawnych wierzeń w pradawne stworzenia, które mogły przypominać dinozaury. Numer dwa. Lewiatan. Potężne morskie stworzenie uosabiające pierwotną i niszczycielską siłę natury, zagrażającą porządkowi świata. Został powołany do życia na samym początku stworzenia, jednak jego potęga wzbudziła obawę i istoty te zostały poskromione. Według tradycji Bóg oszczędził jednego osobnika, którego mięso ma stać się pokarmem dla sprawiedliwych w czasach mesjańskich. Numer jeden. Lilith. Według folkloru była pierwszą żoną Adama, która odmówiła podporządkowania i zdecydowała się opuścić Eden. Za ten czyn została przeklęta i przemieniona w demona nocy, stanowiącego zagrożenie dla noworodków oraz kobiet w ciąży. Do dziś w niektórych ortodoksyjnych środowiskach żydowskich praktykuje się specjalne rytuały ochronne, mające uchronić przed jej złowrogim wpływem.